Witam serdecznie wszystkich widzów i dzisiaj chciałbym zaprezentować w drugim odcinku malowanie fugi. W pierwszym pokazywałem, jak czyścić fugę. Czyszczenie fugi to jest proste, a malowanie też mi się wydaje, że jest proste fugi, fajny trik i myślę, że to wiele, wiele osobom pomoże rozwiązać nie jeden problem z tym związany. Najlepiej to fugę malować właśnie jak jest biała fuga albo taka jasno-szara, to najlepiej pomalować na jasny kolor jakiś, ze względu na to, że jak się nam znudzi po pół roku czy po roku kolor, to możemy pomalować później na ciemniejszy kolor jakiś. No i na końcu można pomalować na czarno. Także białe płytki czarne, na przykład fugi też ładnie wygląda. Także polecam na białe płytki. No i od czego to zaczniemy? Co bym jeszcze tutaj dodał? Tutaj dodać chyba już nic nie trzeba. Tylko tak. Chcę powiedzieć to, że nie trzeba kupować całej farby, jakieś tam, nie wiem, 10-15 litrów, tylko w sklepach jest coś takiego jak małe, to jest 75 mililitrów albo 0,25 puszka, takie próbki. To jest próbki farb w małych puszkach. To można w każdym sklepie dostać. Albo możecie na przykład, jak malujecie górną ścianę w łazience czy w kuchni na jakiś tam, dajmy kolor, tam nie wiem, żółty, niebieski, czy tam obojętnie jaki. I też możecie to, co farba zostanie Wam z górnej części, pomalować tym samym kolorem na przykład fugi, nie? I to jest tak, farba zwykła, normalna do ścian, kolorowa, można też białą z próbką zmieszać z jakimś kolorem, jak chcecie tam sobie wybrać lub Wam się podoba inny kolor, nie? To tam jeszcze będzie w innym odcinku o farbach i tak dalej, i tak dalej, jak mieszać i jak to wszystko ogarnąć. Ale w tym odcinku skupmy się na płytkach. Chcę Wam po prostu pokazać, jak to prosto pomalować płytki, żeby, raczej płytki, sorry, fugi, żeby były W takim kolorze, jakim nam najbardziej się nam podoba i po prostu, żeby było fajnie dla Was i zrozumiale. Także zacznijmy. Tak, potrzeba nam co? Pędzel, to wiadomo. Tę farbę to wam pokazywałem, próbka, to jest raczej próbka większa, jak ta próbka. Próbka tutaj jest mniejsza, to można 2-3 puszki kupić, ale tu macie, o, proszę bardzo, taką większą, trochę 0,25. No i co? I papier albo ścierka. Teraz tak, co najważniejsze, jeżeli będziecie malować, to pamiętajcie, albo ścieramy na mokro od razu, albo ja bym radził, bo najlepiej właśnie na sucho, jak to wszystko wyschnie. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, o co chodzi. Także co? No tak o, będziecie malować fugę, to zobaczcie. Nie bójcie się. I tak, o, coś takiego. Tak to wygląda. Jedziemy, jedziemy fajnie, o. Ja to robię w ten sposób, żeby było szybciej i nie żałować farby. Niech to fuga jak jest biała albo szara, albo taka bardziej, jak to się mówi, żeby tą po prostu, o, farbę ona wsiąkła. Ona po prostu musi wypić tą farbę. I to coś takiego wygląda i to po prostu tak wszystko malujemy. Ja akurat nie będę wam pokazywał wszystkiego, nie będę malował, tylko chcę wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. I to najlepiej ja bym radził, ja tak zawsze robię, wysycha i dopiero bierzemy właśnie, nie wziąłem, nie, a właśnie, jeszcze jednej rzeczy tu brakuje. Mam takie ściereczki, coś takiego jak z tyłu są gąbka ma takie do ścierania garków, do wycierania. To takie ściereczki są, albo bierzemy gąbkę i na sucho, jak to wyschnie, to po prostu ścieramy. I to będzie ładnie nam schodzić, nie? Ale jeżeli nie chcecie czekać, na przykład robicie to na szybkości, bo ja nieraz to szybko, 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 to po prostu o, robicie coś takiego.
Bierzecie czy mokrą tam ścierkę, czy... Ale nie polecałbym ścierki, bo to najlepiej na sucho, zobaczcie, na sucho ścierać. Bo jeżeli weźmiecie na przykład ścierkę, namoczycie, to może wam to trochę farbę ten roztegować. A tak widzicie, o, papierem, trochę papieru wam, jak to się mówi, się zużyje. Ale się nic nie martwcie, będziecie mieli ładną fugę. Ja to mówię, najlepiej to na sucho. Jak to wyschnie na sucho, to jest fajnie schodzi. Trochę się sypie, ale na sucho możecie zawsze z dołu wszystko odkurzyć. A tak to na mokro widzicie, nawet się marzy. I trochę to trwa. No i dobra, no i widzicie. Prosty trik, a wam może rozjaśnić ładnie łazienkę, kuchnię. Możecie to zastosować właśnie w kuchni. Także widzicie, nie jest trudne, nie bać się. Niech dużo farby nakładać, żeby to wypiło. Zafarbuje się fuga i ładnie wygląda. Także widzicie, jak to jest łatwo zrobić. No i cieszy mnie to bardzo, że oglądacie te filmy, bo nie jednej osobie może to pomóc.
A ja się cieszę w ogóle, jak ktoś tam da suba jakiegoś, czy palucha w górę, to wiem po prostu, że komuś się to podoba i wiem, że dla kogoś to robię. Nie tam, że dla, nie wiem, jakiejś tam sławy czy czegoś tam, tylko po prostu robię to, aby komuś tam pomóc, bo się wiele osób zastanawia, po co ja to robię i tam zadają nieraz pytania, piszą na maila i w ogóle zadają mi pytania dziwne, ale chcę tutaj sprostować, że ja po prostu robiłem w firmie kiedyś takiej, która, jakby wam to powiedzieć, no po prostu wynajęcie domów i na przykład opuszczał ktoś, jakiś lokator dom i był zniszczony i ja musiałem doprowadzić do jakichś takich, powiem, rzeczy, żeby coś odświeżyć, odnowić i tak dalej, wyczyścić i tak dalej, i tak dalej. Kamuflaż jakiś, czy coś tam, coś tam, także to było moje zadanie. Po prostu wpadaliśmy z ekipą i po prostu robiliśmy właśnie takie coś jak malowanie fug, to tam, to tam, to sram, to wam to. Także jest dużo rzeczy do pokazania jeszcze. Dużo mamy trików i w ogóle po prostu chcę wam pokazać tyle rzeczy, że na razie nas po prostu hamuje ten, jak to się mówi, koronawirus. I będę wrzucał te filmy takie raz na jakiś czas. A jeżeli to wszystko się poluzuje i ten, to po prostu będę wrzucać więcej, więcej i więcej tych filmów, bo jest naprawdę, no jest sporo tych filmów. A w następnych odcinkach na pewno pokażę, jak wyczyścić płytki, takie kafelki czy płytki, kto jak tam zwie. Wiele, wiele osób ma problem z takimi kaflami, płytami. Nie, w kuchni ktoś ma albo obojętnie tam na podłodze, że po prostu one świecą. I jak na przykład płynem czy czymś tam, nawet wodą jak wytrzesz, to się rozmazują. A jest fajny trik właśnie, jak je tak wyczyścić, żeby właśnie świeciły ładnie. Co tam jeszcze? Stal nierdzewna też ciężko wyczyścić, bo po prostu czyszcząc płynami czy czymś środkiem, nawet wodą, to też się marzy, też pokażemy fajny trik. Co tam jeszcze pokażemy w następnych odcinkach?
Przy kominku w ogóle te czarne blaty, jak czyścić ładnie, jak to zrobić, żeby błyszczało, lśniło. Co tam jeszcze? Szybę, jak prosto umyć w kominku. W ogóle wiele, wiele, dużo, dużo mamy tych filmów. Tylko tak jak mówię, że nas trzyma ten koronawirus i tak po prostu wrzucam film coś na szybkości, jak to się mówi, na szybko. Tak żebyście tam zobaczyli mniej więcej co jak się robi, ale na pewno będą dłuższe trochę filmy i będę bardziej może to bardziej inaczej to tłumaczył, bo tak jak mówię, ja nie nagrywam tej, nie wiem, nie czytam z kartki, ani tylko ten, po prostu z głowy lecę. To co mam powiedzieć, to mówię. Nie chcę być jakimś tam, nie wiadomo, aktorem czy ten, tylko po prostu prosto, logicznie pokazać, co jak się robi i bez żadnej tam ściemy, bo zdenerwowało mnie to, że kiedyś ja byłem w takiej sytuacji, że po prostu nie wiedziałem coś tam, no na przykład jak wyczyścić fugę czy coś tam, szukałem gdzieś tam na internecie pół godziny czy tam godzinę czasu, jakiś film leci, a później na samym końcu mi mówi, żebym kupił płyn jakiś albo coś tam, <laughs> kurde, jakiś za 100 zł czy za ileś tam. I dla mnie to jest normalnie, jak to się mówi, wyzysk taki, nie dość, że człowiek ogląda i później się na końcu dowiaduje, że musi coś kupić, no i to takie bez sensu, dlatego ja swój kanał w drugą stronę prowadzę, że po prostu coś pokazać prostym sposobem, prostymi rzeczami, co mamy w domu, czym wyczyścić, co wyszorować, jak zakamuflować coś. Także myślę, że ten kanał się rozwinie. Tak myślę, jeżeli to wszystko zależy od Was, jeżeli Wam będzie to pomagać, będziecie dawać suby, to po prostu będziemy rozwijać ten kanał i pokazywać naprawdę fajne triki i w ogóle. Także no to co jeszcze mogę dodać? No pokażę, po prostu piszcie w komentarzach, jeżeli coś macie ciężkiego do czyszczenia, albo coś chcecie zakamuflować, albo coś chcecie ten, po prostu piszcie, co byście chcieli i my Wam pokażemy, jak to zrobić, żeby było właśnie ok, jak to, żeby było czysto albo coś tam fajnie zrobione. Także mam nadzieję, że postaramy się w ogóle pokazać wszystko to, co byście chcieli wiedzieć i z czym macie problem.
No i tak, no co tu dodać. Oglądajcie, dajcie suba, bo będę wiedział, czy z ekipą będziemy to robić dalej, czy nie, czy pokazywać wam to. Także myślę, że będzie dobrze i wszystko zależy od was, nie? Czy będzie wam się to podobało, czy nie. A jeżeli coś wam się nie podoba, to powiedzcie co, to będziemy to co zmienimy i tak dalej, i tak dalej. Także na tym to wszystko polega. Także no co, no to ja już to po prostu kończę na dzisiaj, tą drugą część i myślę, że będziecie zadowoleni z tego odcinka, bo po prostu naprawdę ten trik z fugą to jest pikuś. Jeszcze mamy dużo, wiele trików i w ogóle jak to zrobić. I ta fuga naprawdę rok czasu, nic się na razie nie dzieje z nią. Myślę, że ta fuga jeszcze z 2-3 lata normalnie będzie, także malujcie śmiało fugi, nie bójcie się. No i do następnego odcinka. Także dzięki za uwagę. Także mam nadzieję, że dacie suba, dacie palucha w górę, jak wam się podobało. A jeżeli coś się nie podoba wam albo coś chcecie, żebyśmy wyczyścili, w komentarzu napiszcie. My to odczytamy. Nie od razu może ten, ale przez tego koronawirusa, ale za jakiś tam czas i wrzucimy filmik. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, dobrego dnia wam życzę. Trzymajcie się, hej.